Z tej strony Dziady z klasą. Moi kochani, dzisiaj chciałem wam przedstawić Audi A cztery. Jadę właśnie po mojego kolegę Tadeusza. Tadź na pewno już czeka. I już się nie może doczekać tej fury, którą dzisiaj zrobimy. Myślę, że będzie ciekawy materiał. Kurwa, jadę po tego Tadzia, moi drodzy, bo naprawdę on jest tam tak zniecierpliwiony. Już pewnie tam czeka, nie? Czeka i nie może się doczekać. Ja jestem ciekaw, co on tam sobie myśli, nie? Czym ten Stachu podjedzie dzisiaj? Pewnie jakieś Ferrari, co? <laughs>
No, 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 Stachu, czym żeś podjechał do mnie dzisiaj?
Siema, Tadzinek. Co tam? No zobacz, no zobacz, no ładnie, no ładna maszynka, co? Zobacz te skórki w środku, no zobacz, byś nie uwierzył. Piękna sprawa, co?
No pięknie.
Słuchaj, Tadzinka, A cztery, S-Line, dwulitrowa benzynka. Co ty na to?
Oj, oj, oj.
Co ty na to?
Fortunę chyba wygrałeś jakąś w totolotka.
Nie. No ostatnio kukurydzę wymłóciłem.
W szoku jestem.
Starczyło. Kukurydzka, ładnie. Zobacz, słuchaj, A cztery w pakiecie S-Line, nie? Dwa litry, motor T F S I, turbo, nie? Turbo benzynka. Tak to wygląda.
To ile to ma koni?
Yy, dokładnie dwieście czterdzieści.
Kurde, to więcej jak mój ciągnik.
Ładnie, nie?
Pokładowy.
Co jest, Tadziu?
Ta, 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 tam widzę, że taki po, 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 pokładowy komputer jest.
A tak w środku jest, no, jest, jest, jest.
A to można dziady z klasą na tym obejrzeć?
No, zobaczymy, zobaczymy. Myślę, że coś się da zrobić z tym, Tadzina.
Kurde.
Zobaczymy.
Zaskakujesz mnie coraz bardziej z każdym odcinkiem.
Podoba ci się, co? Pewnie.
Podjeżdżasz i każda dziewucha jest twoja.
Tak to Tadzinek sobie wygląda.
O tak.
Dwulitrowe T F S I.
Piękna sprawa.
dwieście czterdzieści konia, moi drodzy. Silnik potężny, nie? Potężny jak na ten sedan. I naprawdę te dwieście czterdzieści koni robi robotę w tym pojeździe, nie?
No.
Proszę zwrócić uwagę na, na alusy, nie? Oryginał Audi S-Line. Także moi drodzy, w tym pakiecie, z tym silnikiem jak najbardziej polecam to auto. Co ty na to, Tadeusz?
Myślę, że musisz mnie przewieźć, to się okaże.
Ja cię przewiozę tą bryczką.
To wsiadajmy.
Teraz wsiadaj, bo jeszcze nie jechałem. Co tam, Tade-, Tadzinek? Jak ci się podobają te, jak, jak fotele, jak wygodne są?
No powiem ci, że jest wygoda.
Ale proponuję nie, nie wal tego górnika w tym aucie, bo Jezus kochany. Jak to będzie wyglądać? Jest petarda, co, Tadzinek? Zobacz, tego silnika w ogóle nie słychać, nie? Moi drodzy, panuje, panuje takie powiedzenie o tym samochodzie między ludźmi, którzy, między użytkownikami, którzy, ja bym proponował, Tadeusz, zapiąć pas.
No.
Bo słuchaj, nie jedziemy w twoim Mitsubishi teraz. Tam piko?
Piko.
Piko? Piko? O. U mnie w skarpecie nie pikało nic.
Ale skarpeta to jest, wiesz, inna klasa, nie? Skarpeta to jest klasa premium, nie?
Skarpeta też jest klasa.
No. Tak, skarpeta jakby odpicował, nie? Ale wracając do tematu, Tadzinek.
No jest cichutki ten silnik.
Zobacz, zobacz, dokładnie.
Ja już myślałem, że ci trzy razy zgasł, a ty cały czas jedziesz.
Naprawdę. Ja cały czas jadę. On, on w ogóle tak słychać, jakby on w ogóle nie, nie, nie pracował ten silnik, nie? Zwróć uwagę. A on sobie cały czas pracuje i naprawdę po wdepnięciu, zobaczcie, moi drodzy, co to robi. No już mamy paczkę, nie?
O Jesus.
Wciska, nie? Wciska, nie? Fotelik.
Ja jeb.
Naprawdę. Jest przyjemnie, moi drodzy. Naprawdę, zobaczcie, od dwóch i pół tysiąca obrotów ten motor normalnie ciągnie. I turbo też zasysa od samego dołu. To nie jest, że jest jakaś dziura. Rozumiesz, Tadeusz, nie? Nie ma żadnej dziury turbo, nie? Tutaj ciągnie od, od samych niskich obrotów, nie? Zwróć uwagę. Także jest petarda, nie? Moim zdaniem.
Stachu, ty mnie zaskakujesz z każdym odcinkiem, a powiedz mi, co, co planujesz na kolejny odcinek, bo już
Ja ci powiem, no, no mam w planach B M W serii siedem, mój drogi, pięćset pięćdziesiąt konia, Alpina wersja. Wersja Alpina, słyszałeś? To jest, są tylko cztery w Polsce takie modele, wiesz?
coś słyszałem o Alpinie, no.
Ale wracając teraz do, do Audi, moi drodzy, zobaczcie. Popatrzcie ten... Czujecie tą moc? No naprawdę dwieście czterdzieści koni w tej kaście naprawdę robi dużą robotę.
No jeszcze w automacie to jest, nie?
Tak jest.
Ale ma przyczepność fajną w ogóle.
Popatrzcie, moi drodzy, jaka to jest przyczepność, nie? Ten samochód normalnie jest przyklejony do asfaltu. Tu nie ma mowy o jakimkolwiek, że tak powiem, zachwianiu większym, nie?